Nagranie z niani elektronicznej, dzięki któremu na światło dzienne wyszła jedna z najbardziej pogmatwanych spraw kryminalnych. Sprawa, która posłużyła jako jedna z inspiracji do stworzenia filmu Sierota, a ludzie na całym świecie do dzisiaj łapią się przez nią za głowy. Zapraszam na sprawę Kurim. Dzisiejsza sprawa miała miejsce w naszym sąsiedztwie, w Czechach, w latach 2000. Jej głównymi bohaterkami są dwie siostry. Klara Maurowa, urodzona w roku 77 oraz Katrina Maurowa, urodzona w roku 73. Od dzieciństwa wychowywane w głęboko religijnym domu, siostry były uczone, by żyć zgodnie z 10 przykazaniami. Wartości te przeniosły ze sobą w dorosłość. W połowie lat 90. 18-letnia Klara weszła w związek z mężczyzną imieniem Radek. Poślubiła go momentalnie i w przeciągu 2 lat ich rodzina powiększyła się o dwójkę dzieci. Dokładniej o dwóch chłopców, Jakuba oraz Ondreja. Na przestrzeni kilku kolejnych lat para niestety wdawała się w wiele kłótni i koniec końców zakończyło się to rozwodem, a dzieci zostały pod opieką matki. W tym właśnie momencie Klara postanowiła skontaktować się ze swoją siostrą Katriną, pomimo że na ten moment nie utrzymywały ze sobą kontaktu. Bardzo szybko zdecydowały się na wspólną przeprowadzkę i zamieszkały razem. Wspólnie wychowywały dwóch chłopców, by ostatecznie w roku 2006 przeprowadzić się do miejscowości Kurim. Przenieśmy się teraz o rok później, do roku 2007 i skupmy się na pewnym mężczyźnie imieniem Edward. Widzicie, żona Edwarda właśnie rodziła dziecko w szpitalu, a Edward nawalił, jeżeli chodziło o przygotowanie domu pod dziecko. Edward więc na ostatnią chwilę dokańczał te niedociągnięcia i jedną z rzeczy, która pozostała mu do zrobienia, to przygotowanie elektronicznej niani. Wiecie, to to urządzenie, dzięki któremu można obserwować dziecko, znajdując się w totalnie innej części domu. Kamerę do urządzenia zostawił oczywiście w pokoju dziecka, a potem już z innego pomieszczenia próbował po prostu znaleźć odpowiedni kanał, żeby zobaczyć to, co uchwytuje kamera. I wtedy, patrząc na ekran urządzenia, zobaczył coś, co na pewno nie pochodzi z sypialni jego dziecka. Na ekranie jego elektronicznej niani ukazał się obraz kilkuletniego chłopca w bardzo dziwnych warunkach. Chłopiec wyglądał, jakby był nagi, przetrzymywany w bardzo ciemnym pomieszczeniu.
Edward jednak nie myślał o tym zbyt długo. Jego myśli okupowane były oczywiście jego nowonarodzonym dzieckiem. Jakiś czas później wsiadł do samochodu i pojechał odebrać swoją żonę i dziecko ze szpitala. Ale wieczorem, gdy już wrócił do domu, emocje już opadły, przypomniał sobie o tym dziwnym sygnale. Udał się z powrotem do urządzenia, włączył je i sygnał wciąż tam był. Wciąż mógł obserwować tego chłopca w bardzo dziwnych warunkach. Edward bezzwłocznie zadzwonił na policję. Policja zjawiła się na miejscu błyskawicznie. Szybko zostały wyciągnięte wnioski, że chłopiec z nagrania musi znajdować się w sąsiedztwie, bo sygnały z elektronicznej niani nie operują na zbyt duży dystans. Policjanci zapytali też Edwarda, czy nie widywał w sąsiedztwie jakiegoś chłopca, ale Edward kojarzył jedynie, że jego sąsiedzi mają córkę. Chłopca z kolei nie kojarzył. Chodząc od drzwi do drzwi, policjanci natrafili jednak dość szybko na ten oto dom. W drzwiach domu przywitały ich dwie na oko 30-letnie kobiety. Zapytane o to, czy posiadają syna, odpowiedziały, że jedyne dziecko w domu to ich nastoletnia córka. Policjanci wprosili się jednak do domu, prosząc tylko o to, by móc się rozejrzeć. Policjanci zaczęli rozglądać się po domu i znaleźli drzwi, które najwyraźniej prowadziły do piwnicy. Z kolei kobiety, które wpuściły ich do środka, powiedziały, że nie mają do owej piwnicy kluczy. Policjanci opuścili więc dom, ale natychmiast udali się z powrotem do domu Edwarda. Tam spojrzeli ponownie na elektroniczną nianię i usłyszeli swoje własne głosy. Wyglądało na to, że sygnał z elektronicznej niani dochodził z kilkuminutowym opóźnieniem i w tym właśnie momencie przysłuchiwali się rozmowie, którą zaledwie kilka minut wcześniej przeprowadzili z owymi kobietami. Jeżeli ktoś z was ma jeszcze wątpliwości, to kobiety, u których w domu przed chwilą byli policjanci, to Klara i Katrina, od których zacząłem ten materiał. W każdym razie policjanci udali się z powrotem do domu kobiet i nakazali im, by te otworzyły drzwi do piwnicy. Wtedy do pomieszczenia weszła owa córka, o której wspominano wcześniej. Dziewczynka, pomimo że wyglądała na nastolatkę, najwyraźniej musiała mieć jakieś schorzenie lub niepełnosprawność. Zachowywała się bardziej, jakby miała kilka latek, chodziła na czworaka i mówiła w bardzo prostych słowach. Gdy zobaczyła, że policjanci próbują wyważyć drzwi do owej piwnicy, stanęła pomiędzy nimi drzwiami i próbowała ich od tego powstrzymać. Po wezwaniu posiłków i odseparowaniu kobiet oraz dziewczynki od wejścia do piwnicy, drzwi w końcu otwarto. W środku policjanci znaleźli zarówno Jakuba, jak i Andrzeja. Chłopcy byli przetrzymywani w nieludzkich warunkach. W piwnicy panował straszny odór, było zimno, a dzieci były skrajnie wychudzone.
Kobiety natychmiast aresztowano, a cała trójka dzieci została przekazana pod opiekę służb. Sprawa natychmiast rozniosła się echem po całych Czechach. Media o tym huczały, a ludzie chcieli poznać odpowiedzi. Trójkę dzieci w domu dziecka obejrzeli specjaliści. Stan chłopców uznano za bardzo dobry, biorąc pod uwagę okoliczności oraz warunki, w jakich byli przetrzymywani. Dziewczynka, która swoją drogą nazywała się Anna, została uznana za niepełnosprawną. Była bardzo niedostępna i opiekunom ciężko było do niej dotrzeć. Dziewczynka wciąż domagała się, by móc zobaczyć Klarę oraz Katrinę. Przynajmniej robiła to do czasu, gdy nagle zniknęła, zostawiając za sobą otwarte okno. W międzyczasie policjanci i psychologowie prowadzący rozmowy z Andrzejem i Jakubem, a także przesłuchujący w tym samym czasie ich matkę i ciotkę, dokopywali się do coraz to gorszych opowiadań. Ustalono, że jeszcze zaledwie 2 lata wcześniej sytuacja w domu była całkiem normalna, a mamy i cioci chłopcom pozazdrościłoby im niejedno dziecko. Wszystko zmieniło się jednak, gdy ich opiekunki postanowiły zaadoptować Anę. Anę, która rzekomo pochodziła z Norwegii, poznała Katrina, gdy pracowała jako pomocnik socjalny. Dziewczynka chorowała na całą serię chorób, w tym na leukemię. Katrina, najwyraźniej przejęta niesprawiedliwym losem dziewczynki, nawiązała z nią więź i po rozmowie ze swoją siostrą postanowiły przygarnąć dziewczynkę. Katrinie udało się dotrzeć do lekarza specjalisty, który zgodził się wziąć Anę pod swoje skrzydło i co kilka tygodni Katrina zabierała dziewczynkę do niego, gdzie lekarz traktował ją priorytetowo. Klara nie była tylko matką Andrzeja i Jakuba, ale oficjalnie to ona była także adoptowaną matką Any. Z jakiegoś dziwnego powodu Klara nigdy nie spotkała się z owym lekarzem specjalistą. Klara co jakiś czas jednak dostawała SMS-y od owego lekarza, który instruował ją, jak poprawnie opiekować się swoją córką. Instrukcje te były bardzo specyficzne. Na przykład lekarz ten zalecił, by robiła swojej córce masaże całego ciała i by skupiała się na sferach intymnych. Na tym te instrukcje się jednak nie kończyły. Lekarz ten poinformował Klarę, że jej synowie bardzo źle traktują jej córkę, co spowalnia jej rehabilitację. Poinstruował ją, by zaczęła ich bić, a ta postanowiła go posłuchać. Kary cielesne zaczęły być zatem codziennością, ale z czasem uznano, że i one nie były wystarczające i chłopcy zostali zabrani przez swoje opiekunki, a zarazem oprawczynie do chatki w lesie. Tam, w towarzystwie trzech kolejnych osób, Jana Skarla, Jana Turka oraz Hany Basowej, Katryna i Klara zgotowały chłopcom piekło. Chłopcy spali w klatkach dla psów, byli regularnie bici i zmuszani do bicia się nawzajem. Anna także była obecna przy owych wydarzeniach.
Jedną z metod tortur, które zafundowano chłopcom, było danie Ondrejowi butelki z piciem, następnie polecenie mu, żeby dał to picie swojemu bratu Jakubowi. Następnie rozdzielono chłopców, wykopano dół, położono w nim Jakuba i powiedziano mu, że ma się nie ruszać i udawać martwego. Następnie zawołali tam Ondreja i wmówili mu, że otruł swojego brata. A następnie wmówili mu, że mogą przywrócić Jakuba do życia, o ile Ondrej wykona dla nich najpierw serię poleceń. Cały ten rodzinny wypad do lasu trwał mniej więcej 8 dni, a metod tortur było więcej. Nie chcę wchodzić już tutaj w szczegóły, ale nie zabrakło też okaleczania. Ale jeżeli ktoś uważa, że ta historia nie może być jeszcze bardziej pokręcona, to radziłbym zapiąć pasy. Wracając do roku 2007, kiedy to chłopcy znajdowali się już bezpiecznie pod opieką państwa, a ich przybrana siostra zniknęła bez śladu, policjanci dokopali się do informacji, według których nastoletnia Anna nie była ani Anną, ani nastolatką. Tak naprawdę była to 31-letnia kobieta imieniem Barbara Szkarlowa. Jej rzekomo bogata historia medyczna również okazała się całkowicie wyssana z palca. Gdy Katrina zabierała Barbarę na owe spotkania z tajemniczym lekarzem, kobiety faktycznie wybierały się do szpitala, lecz robiły to, by Barbara przechodziła tam różne zabiegi typu redukcja piersi, które pomagały jej w utrzymaniu pozorów, jako byłaby ona nastolatką. Wyglądało na to, że matka chłopców, Klara, która była też adoptowaną matką Barbary, faktycznie wierzyła we wszystkie opowieści dziewczynki. Druga siostra z kolei, Katrina, o wszystkim wiedziała i pomagała Anie, lub raczej Barbarze, utrzymać jej kłamstwa. Wiadomości, które Klara otrzymywała od owego lekarza, w których ten rzekomo radził kobiecie, by biła swoich synów lub by zapewniała swojej nowej córce masaże, wysyłane były przez Barbarę i Katrinę. Śledczym udało się ustalić, że Barbara należała do kultu o nazwie Mrówki, którego częścią był jej ojciec oraz brat. Jej brat był jednym z mężczyzn, który brał udział w owym wypadzie do lasu, podczas którego zafundowano chłopcom tortury. Kult mrówek wierzył, że jeżeli kogoś złamiesz, to możesz odbudować go w taki sposób, jaki tylko sobie zażyczysz. Być może w ten sposób chcieli budować ludzi idealnych w oczach Boga i wiary. Gdy Barbara i Katrina poznały się kilka lat zanim doszło do tych makabrycznych wydarzeń i utworzyła się między nimi ta dziwna relacja, kobiety uknuły wciągnięcie bardzo podatnej na manipulację Klary w swoje intrygi, co oczywiście im się udało. Aresztowani zostali pozostali członkowie wypadu do domku w lesie, w tym Jan Skarla, Jan Turka oraz Hanna Basowa, ale po Barbarze dalej nie było ani śladu.
7 miesięcy później, w grudniu tego samego roku w domu dziecka w Oslo zaginął chłopiec. Chłopiec imieniem Adam miał 13 lat i uwaga, pochodził z Czech. Adam jakiś czas wcześniej przybłąkał się do owego domu dziecka, tłumacząc, że został porzucony przez swoją rodzinę, a następnie został przygarnięty. Miesiąc po zaginięciu, czyli w styczniu roku 2008, Adam został odnaleziony w Tromsø, które znajduje się na samej północy Norwegii. Oto jak wyglądał Adam. Adam, a raczej Barbara, podszywająca się pod 13-letniego chłopca, została na szczęście rozpoznana przez policjantów, a następnie zatrzymana. Koniec końców Barbara stanęła przed sądem w Czechach, gdzie postawiono jej zarzuty. W tym zarzuty związane z podszywaniem się pod dziecko w Norwegii, ale z tych zarzutów została oczyszczona. Na szczęście zarzuty znęcania się nad dziećmi w Czechach wciąż wisiały nad jej głową. Jej ojciec, który stał na czele kultu mrówek, nigdy nie usłyszał zarzutów. Jednak wszyscy, którzy uczestniczyli w torturach dzieci w domku w lesie, już tak. Klara została skazana na 9 lat pozbawienia wolności, a jej siostra Katarina na 10. Jan Turek, Jan Skarla oraz Hanna Basowa zostali skazani na 5 lat pozbawienia wolności. Barbara również została skazana na zaledwie 5 lat, co oczywiście wzbudziło kontrowersje. Jakub i Ondrej zostali przygarnięci przez swoich dziadków, ale ich ojciec również pojawił się w ich życiu ponownie. Pomimo że wydarzenia, które miały miejsce, odcisnęły na chłopcach piętno, to wygląda na to, że wyszli już z cienia przeszłości. Gdy pierwotnie pisałem ten materiał, to przegapiłem też jedną bardzo ważną informację. Ludzie zamieszani w tę sprawę byli zwolnieni warunkowo, dużo wcześniej niż powinni. Barbara była zwolniona po zaledwie 2,5 roku. Katrina i Klara były zwolnione po 6 latach. Ondrej i Jakub przyszli przywitać swoją matkę na wolności. Ocenę tego, czy wyroki te były za krótkie, zostawiam już wam. Ode mnie to tyle. Jak zawsze prosiłbym o pozostawienie komentarza z uwagami, bym wiedział, na czym skupić się w przyszłych produkcjach. Trzymajcie się i uważajcie na siebie. Do następnego.